Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, którzy tak licznie przybyliście dzisiaj na nasze dożynki. Rozpoczęliśmy naszą uroczystość od mszy świętej. To zwyczaj, który przypomina nam, że Bóg jest szafarzem wszelkich łask, a plony ziemi są wynikiem współdziałania Stwórcy i człowieka. Drodzy rolnicy, chylę przed Wami czoła za Wasz trud, za trud Waszej pracy i w imieniu wszystkich mieszkańców gminy Regimin dziękuję za szacunek do ziemi i jej owoców. Zawód rolnika, ogrodnika, sadownika czy pszczelarza to profesje wymagające wielkiego trudu i hartu. W zmaganiu się nie tylko z anomaliami pogody, ale także z prawami unijnymi i sprawami wewnętrznego rynku. Te okoliczności sprawiają, że powiedzenie rolnik śpi, a w polu rośnie nijak się ma do dzisiejszej rzeczywistości. Dzisiaj rolnik prócz przysłowiowego pługa musi mocno trzymać w ręku również długopis i biegle obsługiwać komputer. Teraźniejszy rolnik musi być urzędnikiem, menadżerem, pośrednikiem czy też dostawcą. Niewiele czasu zostaje mu na odpoczynek od ciężkiej pracy w gospodarstwie i tym większe należą mu się słowa uznania. Szanowni Państwo, dożynki to również Wasze święto, drodzy mieszkańcy, ponieważ jest to święto wsi. To właśnie Wy stoicie na straży najpiękniejszych wartości i tradycji narodowych, czego dowodem są właśnie prezentowane tutaj bukiety dożynkowe, wieniec dożynkowy, a także regionalne, tradycyjne potrawy prezentowane przez nasze koła gospodyń wiejskich. Wiara, oddanie pracy, umiłowanie polskości to bezcenne atuty polskiej wsi i jednocześnie spoiwa łączące jej mieszkańców we wspólnoty, którym po prostu chce się chcieć. Chcę jeszcze raz podziękować za wasz trud, za pot wylany w polską ziemię, za ten chleb, który jemy codziennie. Mam nadzieję, że dzięki waszej pracy nam wszystkim chleba naszego powszedniego, drodzy Państwo, nie zabraknie. Drodzy mieszkańcy gminy Regimin, szanowni goście, dzisiejsze dożynki są wyjątkowym wydarzeniem dla naszej całej lokalnej społeczności.
Szanowna Pani Wójt, Czcigodni kapłani, pani starosto, drodzy samorządowcy, panie przewodniczący Rady Gminy Regimin, panowie komendanci, szanowni goście i najważniejsi bohaterowie dzisiejszego święta, czyli rolnicy gminy Regimin, rolnicy powiatu ciechanowskiego, drodzy mieszkańcy mojej rodzinnej gminy, z której się wychowałem, gdzie tutaj właśnie mogłem sięgać po najlepsze tradycje, po wszystko to, drodzy Państwo, czym ta ziemia kwitnie i czym ta ziemia smakuje. Dziś po raz kolejny jako gmina Regimin, jako parafia Zeńbok dziękujemy dobremu Bogu za to ziarno, za te żniwa, za te wszystkie plony, które zebraliście. Może żniwa nie były trudne, ale rok dla polskiego rolnictwa był wyjątkowo trudny. Wyjątkowo trudny z bardzo wielu przyczyn, choćby to, co się dzieje za wschodnią granicą naszego kraju, czyli wojna w Ukrainie, bestialski atak Rosji na wolne państwo ukraińskie generowało konkretne koszty, koszty również dla polskiego rolnictwa. To, że cena nawozów sięga ponad 3000 zł, to niestety jest efekt właśnie tego bestialskiego ataku. Ale polski rolnik, rolnik gminy Regimin zawsze sobie w trudnych warunkach radził. I tego chleba, drodzy Państwo, nam nie zabraknie. Jesteśmy po raz kolejny rok rekordzistą, jeżeli chodzi o eksport polskiej żywności na rynki trzecie. A ja zawsze zachęcam polskich konsumentów do tego, żeby przede wszystkim sięgali po produkty lokalne, żeby sięgali po produkt polski. Drodzy Państwo, jako rząd Rzeczypospolitej Polskiej, jako wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi zapewniam, że uczynimy wszystko, aby te środki do produkcji i roślinnej, i do zwierzęcej były w takiej cenie, żeby były właśnie w tej cenie przystępnej, żebyśmy mogli nadal rozwijać swoje gospodarstwa, żebyście mogli nadal tworzyć to, co jest najważniejsze, chleb, którego nam nigdy nie powinno zabraknąć. I uczynimy wszystko, żeby tak mogło być. My jesteśmy wiarygodni, my swoje obietnice realizujemy i staramy się również bardzo o to, żeby nasze społeczności lokalne, takie społeczności jak gmina Regimin, takie społeczności jak gminy powiatu ciechanowskiego mogły się rozwijać, mogły być tam generowane konkretne środki, które będą inwestowane, żeby rolnikom też nigdy nie brakowało narzędzi, a co najważniejsze, żeby rolnicy mogli otrzymywać za swoje surowce wytwarzane w gospodarstwach godziwą cenę. I to będziemy czynić i to będziemy naprawdę bardzo intensywnie się starać, żeby nigdy właśnie rolnikom żeby nie zabrakło dla nich tego szacunku, żeby władza pokazała, że jest, że będzie ich wspierać i że będzie czyniła wszystkie starania, aby polskie rolnictwo mogło się rozwijać. Ja jako syn tej ziemi dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Wam za to, że mogę się dzielić z Wami tym chlebem. Dziękuję kapłanom za tą mszę świętą, za to, że poświęcili ziarno na kolejne plony, za to, że po 8 września Po raz kolejny wyjedziecie w swoje pole i będziecie siać to ziarno, z którego zbierzemy chleb w roku następnym. Liczę na to, że dobry Bóg nas będzie wspierał, że będziecie dawać radę i będziecie pokazywać, że polskie rolnictwo może być domeną i jedną z najważniejszych gałęzi polskiej gospodarki. Drodzy mieszkańcy gminy Regimin, drodzy rodacy, dziękuję Wam za to, że mogę dzisiaj z Wami tutaj być. Po raz pierwszy staję jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej właśnie tutaj w tej swojej społeczności lokalnej. Stąd, właśnie tutaj skąd pochodzę. I jestem szczególnie dumny, że mogę uścisnąć każdą Waszą dłoń i podziękować Wam osobiście za ten trud rozwoju nie tylko Waszych gospodarstw, ale również społeczności lokalnej. Pani Wójt, dziękuję serdecznie po raz kolejny za zaproszenie i swoje zobowiązanie, które przyjąłem jeszcze kilka lat temu, że będę czynił wszystko, aby ta nasza społeczność gminy Regimin, te wszystkie gminy powiatu ciechanowskiego mogły się rozwijać, żeby mogły otrzymywać konkretne środki, to będę to czynił z wszelką możliwą siłą. Dziękuję bardzo.
Chciałbym podziękować rolnikom gminy Regimin za ciężką pracę, którą wykonujecie, za to, że pielęgnujecie narodowe tradycje, takie jak ta dzisiejsza piękna uroczystość, że między innymi dzięki Wam nie brakuje chleba na polskich stołach, że cały czas się rozwijacie, że Wasza praca, Wasz produkt jest doceniany na całym świecie. Gratuluję tegorocznych zbiorów. Życzę Państwu dużo zdrowia, wytrwałości w trudzie tej codziennej pracy, a także obfitych plonów w przyszłych latach. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim udanej zabawy.
Panie rolnicy, jesteśmy dzisiaj tutaj, żeby wam podziękować. Podziękować za to, co robiliście przez ostatni rok w tych niezwykle trudnych okolicznościach. Dziękujemy za to, że dzięki wam my możemy funkcjonować tak, jak do tego jesteśmy przyzwyczajeni, a wy ze zdwojoną siłą, pomimo tego, pomimo tych trudności, które pojawiają się na waszej i na naszej drodze, staracie się je rozwiązywać. Ksiądz kanonik w czasie homilii mówił o ważnych słowach, o kultywowaniu wartości, o szacunku, o dziękowaniu. Ja nie pochodzę z tej ziemi, ja pochodzę z Podkarpacia i tam są też, podobnie jak tutaj, niezwykle ważne wartości i słowa takie jak Bóg, honor, ojczyzna. I wy, rolnicy, przez swoją pracę, przez codzienne życie, przez takie świadectwo tego, jak powinna wyglądać i funkcjonować rodzina, uczycie nas, uczycie społeczność, a przede wszystkim uczycie też młode pokolenie, jak żyć i jak postępować w tych niełatwych dzisiejszych realiach. I odwołując się jeszcze do słów księdza kanonika z homilii, który mówił, jak ważne jest kształtowanie i uczenie młodego pokolenia. I właśnie polska wieś jest najlepszym miejscem, gdzie takie wartości są przekazywane, gdzie jest pokazywane, jak ważny jest szacunek do rodziny, szacunek do ojcowizny, szacunek do ziemi, ale też szacunek do pracy innych. I za to chciałam wam wszystkim, drodzy rolnicy gminy Regimin, w imieniu mieszkańców całego powiatu bardzo, bardzo serdecznie podziękować.